Jest ktoś, kto podróżuje po całym świecie, dociera wszędzie, gdzie mieszkają dzieci. Kto to taki? Tak, tak, to święty Mikołaj. Przemierza świat po to, aby każde dziecko dostało to, o czym marzy tak. Wąskie te kominy teraz robią Aleksandrze, Heleno. Witam was. Jak widzicie, rozpocząłem już rozłożenie prezentów, Ale momencik, sprawdźmy na mojej liście, gdzie mam dostarczyć wasze prezenty. Zobaczmy. O, jest wasze zdjęcie. Cudownie, ale nie widzę prezentów dla was. Czyżby moje elfy o nich zapomniały? Spokojnie, zaraz to wyjaśnimy. Wracajmy do fabryki prezentów. Zaraz, zaraz. A co mnie tu tak przypieka? Wrócę to w domu, proszę zepchnąć. Ta, na ta, wszystkich starczy. Aleksandrze, Heleno, zaraz dowiemy się, co z Waszymi prezentami w najbardziej magicznym miejscu w moim domu. Chodźmy. O, moja magiczna biblioteka. Tu każde dziecko ma swoją własną książkę. O, to chyba wasza książka, i właśnie chce nam coś pokazać. Zobaczmy. To tutaj mieszkacie, prawda? Co jeszcze tu o was mamy? Aleksandrze, Heleno, wiem, że mieszkacie z rodzicami. Podobno bardzo lubicie bawić się na dworze. To takie urocze. Dobrze, chodźmy już. Chodzenie, chodzenie. Zjadłoby się coś. Poleżało. Zaraz dowiemy się, co z waszymi prezentami. O, a co wy tu robicie? Balbinko, Grażynko, moje gwiazdeczki. Widzimy się na kolacji. Pa! Drogie dzieci, gdzieś tu ukryte jest wejście do naszej fabryki prezentów. Tylko elf strażnik może nas tam wpuścić. Zobaczmy, czy jest w dobrym humorze. <tryk> Elfie, strażniku, możemy wejść do środka? Tak, tak, przekażę. Mówi, że hasłem do fabryki jest wiek najstarszego dziecka. Aleksandrze, ile ty już masz lat? Ach tak, ty już masz siedem lat. Udało się, kasło zadziałało. Chodźmy. O. Drogie dzieci... Oto nasza fabryka zabawek. Tutaj robimy prezenty dla dzieci z całego świata. Patrzcie uważnie. To nasza magiczna maszyna do produkcji prezentów. Zobaczmy, gdzie są wasze. Elfie kierowniku, spójrz na to zdjęcie. Mamy prezent dla tych dzieci? Momencik. Zaraz sprawdzimy. Nic nie ma. Spokojnie. Na pewno się znajdzie. I co? Jest? Tak? Mamy? Jest. To cudownie. Prezenty się znalazły. Trzeba tylko sprawdzić, czy jesteście na liście grzecznych dzieci. Przenieśmy się do biura. Pomożecie mi? Musimy głośno klaskać i powtarzać. Koło koło śniegu las przenieś nas. W koło śniegu las przenieś nas. W koło hop. O, udało się. Przy kominku najlepiej. Dobrze, może odpocznijmy chwilę, posiedźmy. Tak. W końcu muszę też dbać o swój grzuszek, o mnie lubi się przemęczać. O, są tu moi mali pomocnicy, dużo bawimy się razem. Ach, było, buziaki, całą szarotkę wy dzisiaj zjedliście, tak, tak. Do was mówię. Udają, że nie słyszą, I jak zwykle. O, cześć, Eryku. Pomożesz mi przy księdze? Aleksandrze, Heleno. Chciałbym Was pochwalić za to, że bardzo kochacie rodziców. Wiem też, że macie różne ciekawe pomysły. Podobno czasami robicie różne psikusy. Czy to prawda? Postaracie się coś z tym zrobić? Obiecujecie? Widzę jeszcze takie specjalne zalecenie dla Was. Mocno kochajcie swoich dziadków. Pokażę wam jeszcze kogoś bardzo ważnego i wyjątkowego. Te osoby kochają Was z całego serca. Jak myślicie, kto to taki? Poznajecie. Oni naprawdę bardzo mocno Was kochają. O, jakie to cudowne! Gdy skończycie oglądać ten film, pamiętajcie, aby do nich podejść i bardzo mocno przytulić. Dobrze, a teraz najważniejsze: spytajmy moje elfy, które cały rok was obserwowały, czy można was wpisać na listę grzecznych dzieci. Drogie elfy, zdecydujcie w sprawie tych dzieci. Co myślicie? Możemy wpisać na listę grzecznych dzieci? Zdecydujcie. Tak? Można pisać? Ja, brawo! Dało się! To niesamowite. Naprawdę. Jestem z was taki dumny. Jesteście tak grzecznymi dziećmi. Ja i moje elfy bardzo wam gratulujemy. Oby tak dalej. Miejsce na liście grzecznych dzieci w pełni zasłużone. Gratuluję!